Cześć, cześć. Bóg jest święty. Święty jest Bóg. Po prostu. Człowiek po prostu dopóki się nie zda sprawy ze swojej marności i nie będzie przykrywał w ogóle krwią Chrystusa swojej marności i łaską Bożą, którą źle rozumie w, po prostu w cielesny sposób, egoistyczny, pyszny sposób i łaską Bożą przykrywa wszystkie w ogóle swoje występki i w ogóle taki człowiek, dopóki sobie nie uświadomi w ogóle, dopóki Bóg tak naprawdę nie zmiłuje się nad nim i nie, nie, nie przyprowadzi go do głębokiej pokuty, <clears throat> do głębokiego upamiętania, które leży nie w umyśle, tylko w sercu. Dopóki taki Bóg, człowiek nie padnie i naprawdę nie rozpłacze się i Bóg mu nie pokaże, ile razy jego serce było uparte, przewrotne, ile razy go zdradzało, a nazywał się świętym, dopóki taki człowiek po prostu jest, no, marny jego los. Naprawdę. I Bóg ma więcej problemów, moim zdaniem oczywiście, z ludźmi teraz niż w Starym Testamencie. I to ze Starego Testamentu możemy czerpać ludzi, którzy bali się Boga naprawdę. Uważam w ogóle, że w czasach łaski tak zwanej, no bo jest czas łaski, tylko on ma być rozumiany w sposób święty, to mniej się ludzie boją Boga niż bali się w Starym Testamencie. Bo tam nie mieli łaski jeszcze. I tam byli naprawdę ludzie z charakterem. I w ogóle łaska, jak mówię, jest w sposób święty rozumiana, na sposób taki, jak Bóg ją rozumie, a nie tak jak cielesny nasz sposób, że możemy sobie żyć jak chce, albo grzeszyć i zaraz od razu podnosić do serce i, i ręce do Boga, tak? I że jestem czysty, że Jezus zapłacił za mój grzech i tak żyć. To to prowadzi do twardości serca, to jest w ogóle to jest w ogóle Bóg, Bóg, Bóg odwraca wzrok w ogóle. Tak łagodnie powiedzieć można. Od takiego człowieka w ogóle. Chociaż nie mówię, że łaska nie trwa. Łaska trwa cały czas. Czas łaski trwa cały czas. I w ogóle łaska dla mnie na dziś to jest to, że Bóg przyszedł na ziemię i Bóg zrobił to, co człowiek nie mógł zrobić. I amen. To, co człowiek sam nie mógł zrobić, zrobił to Bóg w swojej miłości, tak, zmiłował się w miłosierdziu. To, czego człowiek nie mógł, zrobił to Bóg.
W Jezusie, tak? Jezus był człowiekiem i Bogiem. I to jest amen. Ale w ogóle dalsze życie z Bogiem, my w ogóle, nad, ja uważam, że w ogóle nadużywamy w ogóle słowa łaska. Łaska, łaska. Co prawda w listach Paweł mówi łaska i łaska, ale nasz cielesny sposób rozumienia łaski po prostu może zaprowadzić do człowieka, człowieka do, do takiego miejsca, że on będzie żył w gorszym miejscu niż ludzie w świecie, a będzie nazywał się świętym. I zgodnie ze Słowem Bożym, jeśli go krew oczyściła, on jest uświęcony i święty, raz na zawsze. Ale powiem tak, żeby może nie, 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 nie iść daleko. Być świętym, a, a, a nazywać się świętym, to są dwie różne rzeczy. Nasz rząd jest z nazwy rządem, tak? Polski. A czy rzeczywiście on jest takim rządem, jakim powinien być? I tak samo się ma z tym byciem świętym, tak? I po prostu my myślimy, że możemy przychodzić do Boga, bo mamy łaskę i mamy... I wiecie, i to usprawiedliwia nasze wszystkie w ogóle rzeczy. W ogóle myślę, że w ogóle nie ma głębokiej pokuty, dopóki Bóg się nie zmienił nad człowiekiem, żeby go dodać do głębokiego upamiętania, tyle ten człowiek będzie żył po prostu brudnym życiem, a będzie to nazywał świętym. Często w ogóle ja tak miałem też, <laughs> mówię w ogóle ze swojego życia, jak to jest też, że mm, uważałem ludzi, którzy byli skruszeni przed Bogiem i naprawdę mieli serce czyste i pełni pokory, uważałem ich za religijnych, a bardziej słuchałem i sam, tak tam, sam taki byłem, yy, ludzi, którzy tacy, tacy byli, wiecie, tacy odważni niby dla Boga tacy, a tam było naprawdę tak naprawdę dużo emocji, pychy i dużo własnego ja. I często myliłem w ogóle religijność ze świętością. Często to ja byłem pyszny, a ci ludzie mieli święte życie, a nie to, że ja żyłem z Bogiem, a oni byli religijni. To jest na odwrót. Bo często mylimy religijność ze świętością. Dlaczego? Dlatego w ogóle, bo nie mamy głębokiej pokuty. Nie mamy w ogóle zrozumienia, że żyjemy przed świętym Bogiem. Słuchałem takiego nauczania i jak Uza dotknął się arki, tak, to umarł. A Uza chciał dobrze. W ogóle nie mam zrozumienia, że Bóg jest Bogiem, że żyjemy przed świętym Bogiem i że po prostu nasza własna samowola to po prostu gdyby nie, nie Boża łaska, to by nas zabił już Bóg dawno. Ja tak to powiem twardo. Zabiłby nas Bóg, nasze zachowanie by samo nas zabiło przed świętym Bogiem, gdyby nie łaska. Ta łaska Boża powoduje w większości, mi się wydaje to w tym życiu, W tym czasie łaski, że jeszcze żyjemy, że nie padliśmy martwi, bo gdyby Bóg odłączył tą łaskę, <clears throat> to myślę, że trzy czwarte Kościoła, jak nie więcej, martwi byśmy padli przed świętym Bogiem. Mało kto by się ostał. Uważam, że w Starym Testamencie więcej ludzi by się ostało niż w tych czasach. I uważam, że Bóg o wiele więcej ma problemów z Kościołem. Cały czas ma Bóg problem z człowiekiem. I to coraz większe. I dał Jezusa, a teraz jeszcze ma większe problemy, bo ludzie, bo ludziom już odbija w ogóle. Szajba odbija. Szajba im odbija. I dalej ma problem z człowiekiem jeszcze gorszy. A nie, że łaska, to teraz wszystko się wyrównało i Bóg nie ma już problemów z człowiekiem. I w, w ogóle mówię, no, gdyby Bóg odjął tą łaskę, to po prostu dopóki ty nie zobaczysz i ja swojej w ogóle marności, swojej w ogóle upartego serca, twardego karku, swojej przewrotności i głęboko, gorzko nie zapłaczesz, jak, jak po prostu, jak Hiskiasz. Prawdziwie z serca, rozumiesz? To to niewiele da. To, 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 to nie, niewiele takie w ogóle, wiesz. Często idziemy gdzieś na grupę, na nabożeństwo, gdziekolwiek, tak? I śpiewamy Alleluja, śpiewamy Alleluja, a zastanowiliśmy się, czy w ogóle przyszliśmy tam czyści? Ja wiem, jak my robimy. My robimy tak, no jesteśmy czyści, bo krew Jezusa nas oczyściła. Ale w środku, rozumiesz? I nie mówię tu o duchu, ale w środku to możemy być pełni plugastwa, w ogóle zgnilizny i zepsutych kości, rozumiesz? Bo Bóg w ogóle jest niezmienny i Bóg dalej, jeśli idziesz grzeszyć, to tam gniew Boga ciąży, rozumiesz? Tam możesz dostać pocisk po prostu. A my myślimy, że łaska Boża to możemy chodzić w ogóle gdzie chce, a później nawet jak zbłądzimy, to podniesiemy ręce i no dobrze, Jezus umarł za mnie i dalej żyje w swojej samowoli. Co to jest? No to, to jest życie brudne, to jest życie w ogóle, w którym Bóg odwraca wzrok w ogóle od takiego czegoś. A łaska Boża to jest, to jest to, że ty możesz do Niego wrócić. Ty nie umrzesz, tylko możesz do Niego wrócić. To jest łaska Boża. A nie koloro, kolorowa tęcza, halleluja, i żyje w ogóle, już nawet nie mówię, że w świecie, ale żyje brudnym życiem, rozumiesz? W ogóle się nie stosuje do zasad, do Słowa Bożego i nie traktuje go poważnie, śmiertelnie poważnie. Śmiertelnie poważnie. Tak, tak, tak mamy postępować. Śmiertelnie poważnie traktować w ogóle to, co Bóg powiedział. Bać się jak ognia w ogóle swoich myśli, swojego w ogóle nieposłuszeństwa i w ogóle to jest... Ale to musi się stać przez, przez głęboką pokutę. A nie dobro, a nie dobrobyt. Wiecie, Bóg patrzy na serca i Bóg, jak nieraz widzi serca moje i twoje, nieraz nasze serca widzi, to po prostu ja naprawdę mam wrażenie, że yy, i to jest takie właśnie, wiecie, ja na przykład czułem dzisiaj się niegodny, ale ja w tym, ja nie czułem się godny, żeby podnosić ręce do Boga i żeby Go uwielbiać, bo wiem, że w moim życiu są takie rzeczy, że masakra. I teraz tak, W sercu mam pokój, rozumiesz? Mam bezpieczeństwo, wiem, że Bóg jest ze mną i to jest ta łaska. Ale jestem przekonany. Ja najchętniej to bym sobie dzisiaj miałem ochotę strzelić w głowę, ale naprawdę. Zacząłem, że nie zasługuję w ogóle na zbawienie, bo tak się zachowuję i po prostu bym sobie strzelił w głowę, bo mówię do Boga w ogóle, nie mówiłem nawet do Boga, bo mi było... Ja miałem bojaźń, żeby do Boga coś powiedzieć, rozumiesz? W tym stanie. Ale to tylko jest łaska Boga, że po prostu ja to mogę zobaczyć. Ale my się często uważamy za nie wiadomo co. Bierzemy Słowo Boże, nazywamy się tak i myślimy, że, że tak jest. A często to, że zaspokajamy swoje pożądliwości, swoje emocje, a tak naprawdę tam jest jeden wielki egoizm i w ogóle miłość własna. I, i własne doktryny wymyślamy i w ogóle prowadzimy ludzi na manowce i w ogóle i w ogóle inne taki bzdur w ogóle. A gdzie jest świętość? Gdzie jest świętość? Gdzie jest świętość moja i twoja? Myślisz, że możesz tak przychodzić do Boga i Go dotykać jak ci chcesz i że możesz przychodzić kiedykolwiek chcesz do Boga, bo masz krew Chrystusa i że, że to jest takie, wiesz, lekceważący styl? Taki lekkoduch? Bóg się brzydzi takim czymś. Bóg kocha, ale się brzydzi takim stylem w ogóle, rozumiesz? I on odwraca swój wzrok. Tak? Słowo mówi i my często w ogóle się powołujemy na te słowa, że nie cię nie opuści, nie zostawi. Tak, nie opuści cię, nie zostawi. Ale w jakim stanie ty będziesz żył? W jakimś stanie w ogóle łudy, nieświadomości. Bo Bóg wielkie rzeczy chce robić. Wielkie błogosławieństwa. Ale czy my mamy zrozumienie w ogóle bojaźni Bożej? Wiecie, ja uważam, że w ogóle bojaźni Bożej to jest o wiele mniej teraz, jak jeszcze raz łaski, niż jak było w Starym Testamencie. Uważam, że tam była większa bojaźń o wiele, wiele, niż my mamy bojaźń przed Bogiem. My uważamy, że jak kobieta zasłoni chustkę sobie religijnie, to, to że, że to ona jest religijna. A ona ma właśnie bojaźń przed Bogiem. My myślimy, że możemy mieć sabat, kiedy chcemy, bo Jezus jest Panem sabatu. Jeśli On jest Panem, naprawdę, to ty przychodzisz do Niego ze skruszonym sercem i drżącym głosem i mówisz: Panie, czy ja mogę dzisiaj mieć sabat? Czy ja mogę mieć dzisiaj sabat? A nie, że ty mówisz, że ja mam sabat w ogóle. To jest to podejście właśnie, o którym teraz mówię. Ty masz sabat codziennie. To jest to życie, wiecie. Rock and roll chrześcijański. Co to jest? To ona właśnie jest, jest święta, bo zasłania swoją chustkę, rozumiesz? Ma bojaźń prawdziwą. Ale ludzie pyszni nazywają ją religijną. Ludzie pyszni nazywają świętość, prawdziwą świętość religią, rozumiesz? Bo ludzie pyszni żyją we własnej woli, we własnych grzechach, we własnym brudzie i jeszcze się brzydzą świętością, w której żyją ludzie, rozumiesz? Zobacz, jak to jest na odwrót w ogóle. W ogóle gdzie nasze serca są? Gdzie nasze życie i w ogóle nasze... No, gdzie nasze w ogóle nogi nas poniosły? Gdzie nasza wola nas poniosła? Dlatego Bóg, Bóg swojej litości zmiażdży twoją wolę. Miażdży umysł, uczucia. Byś w końcu zrozumiał pewne rzeczy. Ja i ty.
I sabat. I w ogóle Stary Testament tyczy się Nowego Testamentu. Bóg w Starym i w Nowym, i w Nowym, i teraz w czasie łaski też napomina, też karci, też wychowuje. Też jak, jak dotkniesz niewłaściwych rzeczy, to możesz umrzeć. Nie umrzesz tylko dlatego fizycznie, bo masz ducha odrodzonego, ale umrzesz, po prostu duszewność twoja umrze, rozumiesz? Bóg odwróci się, rozumiesz, od ciebie i robi, zrobi różne rzeczy, bo jest Bogiem. Czy my się, czy my się liczymy z Bogiem, czy się liczymy z własnymi uczuciami bardziej i czy my w ogóle nie zrobimy sobie, wiecie, bo, bożki, te, które rzeźbili, to są, to są spoko bożki jeszcze. Oczywiście Bóg się nimi brzydzi, ale one są oficjalne. Wiesz, uleję sobie coś z brązu, ze srebra, będę tam oddawał pokłon w ogóle jak debil. Ale najgorsze są bożki, jak masz w sercu, dostosowałeś Boga do obrazu własnego serca i zrobiłeś sobie bożka w sercu. To jest Bożek już w ogóle. Wyższa liga, Liga Mistrzów w ogóle. Normalnie. I z takim... I Bóg dał syna, a ty sobie ulepiłeś bałwana w sercu. Na obraz własnego upodobania twojego serca i wróżysz ze swojego serca i w ogóle przyprowadzasz ludzi do takiego Boga. Zobaczmy, jak my daleko możemy tu się posunąć dalej. Ale my co robimy? Oczywiście mamy czas łaski, my znamy prawdę. Jezus przyniósł łaskę i prawdę. Zero u nas bojaźni. Jeśli jest zero bojaźni, bo jest zero, jest mało bojaźni w tym kościele, ja tak uważam. Teraz w dzisiejszym naszym, niż było w Starym Testamencie. No to Kościół chyba nie chodzi zbytnio w mądrości. To jest, jak nie ma bojaźni, to jest głupota. To jest głupota, wróżenie z własnego serca, chodzenie własnymi krętymi drogami, tak? I zachowujemy się tak o ludzi, jak ludzie, o których pisał Izajasz, że chodzimy krętymi drogami, jad żmijowy jest na naszych wargach, serce nasze zatwardziałe, ale my myślimy, bo już tak już zatwardzimy serce, że my myślimy, że jesteśmy święci i żyjemy świętym życiem. Zobacz, jak możesz się oddalić od Boga. Czy, zobacz, czy nie ulepiłeś sobie Boga w ogóle ze swojego w ogóle komiksu swojego serca. Padnąć na twarz przed Bogiem w ogóle na ziemi, milczeć w ogóle, drżeć w ogóle. Żeby Bóg przebaczył ci twoje zachowanie. On przebaczył ci twoje grzechy, a nie twoje zachowanie w ogóle. Twoje postawy, rozumiesz? On ci przebaczył grzech, a nie postawy. W ogóle czasami lepiej zamilknąć w ogóle, bo ja mam czasami tak, że po prostu cokolwiek powiem dziś na przykład przed Bogiem, to po prostu czuję, że to jest tak brudne i że nie jestem godzien w ogóle dzisiaj przed Bogiem w ogóle cokolwiek mówić, rozumiesz? Ale mam w tym Boży pokój, mówię, dlatego, bo Bóg się zmiłował, dzięki Jezusowi to mam. I nie szczycę się, nie mówię alleluja do góry, tylko jestem, dziękuję Mu za to, amen. Ale nie podnoszę wysoko głowy i dumnie, że jestem święty, rozumiesz? Rozumiesz, o czym mówię? Czuję się brudny, Na zewnątrz. Rozumiesz? Wewnątrz, dzięki łasce, czuję się czysty. Ale to jest tylko Jego zasługa. I mam ochotę zapłakać, ale wiem, że jeszcze moje serce jest tak uparte, że po prostu Bóg nie wiem, co, co musi zrobić, ale nie chce nic, nie chce wypowiadać nadaremno słowa Bóg w ogóle. Jak podchodzisz dzisiaj, ja i ty, do spraw, że tego, że po prostu zostałeś zbawiony i, i jak podchodzisz w ogóle do tego? Myślisz, że to jest zabawa? Myślisz, że to jest zabawa? Bóg się nie da siebie naśmiewać. I nigdy nie dawał. I tak jak w Starym. On rani kogo chce, on kogo uzdrawia, kogo chce, rozumiesz? On daje komu, komu, komu chce życie, a komu, życie, a komu chce śmierć, rozumiesz? On się nad kimś, nad kimś lituje, nad kim on chce i tego, kogo miłuje, on miłuje, rozumiesz? Bo on jest Bogiem i w ogóle powinniśmy po prostu pokutować wszyscy. A przynajmniej ci, którzy po prostu chcą może pokutować, nie? Zastanów się nad tym.